Ewangelia według świętego Marka, rozdział 9, wersety 1-13. Dalej mówił im: Zapewniam was, niektórzy z was nie umrą, dopóki nie zobaczą Królestwa Bożego przychodzącego z mocą. Po 6 dniach Jezus zabrał z sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyprowadził ich z dala od ludzi na wysoką górę. Tam przemienił się w ich obecności. Jego ubranie stało się lśniąco białe, tak jak żaden folusznik na ziemi nie potrafi wybielić. I ukazał im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr powiedział do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy 3 namioty, jeden dla ciebie, drugi dla Mojżesza, a trzeci dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I pojawił się obłok, który ich zasłonił, a z obłoku rozległ się głos: On jest moim synem umiłowanym, Jego słuchajcie. Zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo nie widzieli, był z nimi tylko Jezus. Kiedy schodzili z góry, nakazał im, aby nikomu nie opowiadali o tym, co widzieli, dopóki Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to więc w tajemnicy, tylko zastanawiali się między sobą, co znaczy powstać z martwych. Potem pytali go, czemu nauczyciele Pisma twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? Odpowiedział im, rzeczywiście, najpierw przyjdzie Eliasz i wszystko naprawi, a o Synu Człowieczym jest napisane, że będzie on wiele cierpiał i zostanie wzgardzony. Lecz mówię wam, że Eliasz też już przyszedł, lecz jak o nim napisano, postąpili z nim tak, jak im się podobało. Zawsze, kiedy czytam ten fragment, nasuwa mi się jedno pytanie. Dlaczego Jezus zabiera ze sobą tylko Piotra, Jakuba i Jana? Dlaczego ci trzej? Dlaczego akurat Piotr, Jakub i Jan? W czym oni byli lepsi od innych? Może więcej rozumieli? A może patrząc na ostatnie wyczyny Piotra, byli to ci, co najmniej rozumieli? Czym oni zasłużyli sobie na takie dodatkowe przywileje? Nie masz czasem takich myśli? Ja mam nieustannie. Patrzę na ludzi z mojej wspólnoty, z mojego otoczenia i zastanawiam się, dlaczego to właśnie ich Jezus wybiera. Co oni takiego mają, czego mi brakuje? Dlaczego w życiu tamtej czy tamtego dzieją się takie niesamowite rzeczy, a w moim jakoś szału nie ma?
A potem sobie myślę, Piotr został pierwszym papieżem. Jaka to ogromna odpowiedzialność. Został również ukrzyżowany. Właściwie to poprosił, by ukrzyżowano go głową w dół, ponieważ nie czuł się godny, aby umrzeć jak jego mistrz, jak Jezus. Jakub to pierwszy z apostołów, który oddał swoje życie za wiarę. A Jan, jako jedyny z apostołów, został do końca pod krzyżem. Czy ja mam w sobie tyle gorliwości, tyle odwagi, tyle determinacji? I tak, i nie. Nie jestem ani Piotrem, ani Jakubem, ani Janem. Nie jestem też ani X-em, ani Y-em z mojej wspólnoty czy z mojego otoczenia. Jestem sobą i mam swoją własną, niepowtarzalną drogę z Jezusem. Piotr, Jakub i Jan zostali zaproszeni na górę Tabor, ale Tomasz będzie mógł dotknąć ran Jezusa. A Mateusz doświadcza pełnego miłości wzroku Jezusa. A Natanael usłyszy: widziałem cię pod drzewem figowym, zanim jeszcze do mnie przyszedłeś. Nawet Judasz ma swoje miejsce przy stole w czasie ostatniej wieczerzy. Każdy z apostołów został powołany inaczej, bo każdy potrzebował czegoś innego, innego spojrzenia, innego zaproszenia, innej chwili. Jezus zna ich serca, zna tempo, w jakim dojrzewają, zna ich opory, pytania, wątpliwości. Pozwala, aby każdy z nich wzrastał na swój własny, indywidualny sposób i każdego z nich prowadzi inną drogą. I tak samo Jezus zna mnie i ciebie. Może czasem myślisz, ja nie jestem jak tamci, nie nadaję się na ucznia. Ale w tym właśnie rzecz, ty masz być sobą. Jezus chce się spotkać właśnie z tobą, a nie z wersją ciebie, jaką sam próbujesz stworzyć. On nie szuka idealnych kopii. On szuka żywych serc, pełnych miłości, otwartości, szczerości. Takich, które pozwolą się Jemu poprowadzić krok po kroku. Może na górę Tabor, a może gdzieś zupełnie w inny sposób. Bo nie jesteś przypadkiem w Jego planie. Masz w nim swoje własne, niepowtarzalne miejsce i swoją własną i niepowtarzalną drogę. Pozwól tylko, żeby to Jezus był twoim przewodnikiem.